W odpowiedzi na Państwa pytania w komentarzach stworzyliśmy filmik o serwisowaniu bębenka. W tym materiale dowiesz się, jak przeserwisować bębenek, jakie narzędzia będą Ci potrzebne, smary i co Cię napotka podczas rozbierania i składania. Tak, a więc zaczynamy sobie serwis bębenka. Na początek co musimy zrobić, to oczywiście musimy odkręcić te sześć śrubek, ściągnąć całą pokrywę z bębenkiem, bo na początek musimy się pozbyć tego łożyska, żebyśmy mogli przystąpić do serwisowania bębenka. Więc zaczynamy sobie od odkręcenia tych sześciu śrubek. Klucz E-Torx i zdejmujemy pokrywę. Jak mamy śrubki wszystkie już odkręcone, jeszcze sobie raz sprawdzę, bo mi jedna umkła. No i ściągamy sobie tą pokrywę. Silnik sobie odkładamy na bok, bo to nam nie będzie potrzebne. I sobie zaczniemy od serwisu tego bębenka. Tego łożyska nie trzeba demontować, bo w niczym nie będzie przeszkadzać, ale to łożysko musimy sobie zdemontować, żeby dojść do górnej bieżni bębenka. Standardowo jak przedtem, młotek bezwładnościowy. Jeśli chodzi o podobieństwa między bębenkami w rowerach elektrycznych a manualnych, jest bardzo duże podobieństwo. Można się to różnić przede wszystkim czym? Tą nakrętką, bo tutaj akurat jest nakrętka na klucz na dwa trzpienie. Tutaj akurat można spokojnie wykorzystać klucz do segerów, który nam się dobrze wpasuje w to trzpienie. Jeśli chodzi o bębenki w rowerach manualnych, zazwyczaj to są bębenki na taki klucz, gdzie właśnie jeśli wyciągniemy oś, to wtedy napotkamy górną bieżnię na właśnie taki klucz, gdzie wkładamy i odkręcamy. Co bardzo ważne w serwisu bębenka to to, żeby wiedzieć, w którą stronę się odkręca, a jest to gwint lewostronny, czyli odkręcamy bębenek dokręcając tak jakby śrubę normalnie. O. Mamy to. Bardzo fajnie i pomocny w tym wszystkim jest magnes. I sobie możemy chwycić tą górną bieżnię i powoli wszystko odkładamy na bok. Ja sobie zawsze szykuję dwa pojemniki po to, żeby sobie przegrupować, przegrupować kulki górne i dolne.
Tak, jeśli chodzi o serwis bębenka, kiedy to robimy? No, bębenek często nie daje jakichś specjalnych objawów, a jak już daje jakieś tam oznaki, yy, głośna praca, jakieś huczenie, to już wtedy już można powiedzieć, że już jest dosyć późno, więc lepiej zadbać o systematyczną pracę z tym bębenkiem i go serwisować, niż poczekać, aż zacznie nam huczeć i wtedy dojdzie do skorodowania właśnie bieżni bębenka. Wtedy zazwyczaj się dzieje tak, że smar nam wysycha, wychodzi nam z bieżni, tutaj się gdzieś dostaje korozja i się robią nam żery. Tutaj akurat nie była głośnej pracy bębenka, robimy to jako serwis standardowy. Widać, że tutaj no niestety też powoli korozja już zaczyna nam wchodzić. No więc pomimo tego, że nie daje oznak żadnych akustycznych, powoli zaczyna się tu już coś dziać, więc jak już są oznaki akustyczne, to zazwyczaj już jest taki proces nieodwracalny. My możemy przeserwisować ten bębenek, ale nie da już nam pożądanego efektu wyciszenia tego bębenka. Zmienimy kulki, ale bieżnie już pozostaną wtedy lekko skorodowane i podczas pracy na pewno nie będzie to już cicha piasta, a będzie już nam troszkę huczeć. Więc warto to robić w miarę systematycznie, gdyż na pewno wydłużymy to tym życie tego bębenka i nie narazimy się na koszty. No i oczywiście nie będzie nas drażni to, że nam strasznie huczy to podczas pracy. Drugi objaw, który może zaniepokoić nam nas praca bębenka, to jego bardzo cicha praca, a wręcz brak tych stuków takich podczas obracania, że nam nie klika. Wtedy smar już jest na tyle stary i zastygnięty, że te łopatki, które zaraz Wam pokażę pod spodem, nie potrafią się przemieszczać, rozpierać i może być tak, że nam przestanie bębenek zazębiać i zamiast zazębiać i ciągnąć cały mechanizm napędowy, to bębenek po prostu będzie przeskakiwał o dwa, trzy zęby lub w ogóle nie będzie nam powoli zazębiał. Tutaj mamy górne kulki odłożone, nakrętkę, czyli górna bieżnia i schodzimy niżej, gdzie mamy zestaw kulek dolnych. Ściągamy sobie też oczywiście kuleczki magnesikiem i tutaj wkładamy do drugiego pojemniczka, pamiętając, że to są dolne kulki. Co tu jeszcze mamy ciekawego? To tutaj mamy takie podkładki dystansowe, żeby ten bębenek się nam nie zacisnął. Oprócz tego mamy tutaj zapadki, o których właśnie mówiłem, że jeśli smar jest zbyt gęsty, jeśli mamy zbyt gęsty smar, no to one wtedy, o tak jak tutaj, zamkła się i już się nie otworzyła, czyli też tu już można powiedzieć, ten smar jest na tyle stary i gęsty, że one swobodnie już przestają nam odbijać, ona po prostu już zostaje w miejscu, już nam się nie przemieszcza, gdzie powinna się swobodnie zacząć odbijać ta. I już można powiedzieć, że najwyższy czas, żeby to przeserwisować.
Ściągamy sobie zapadeczki. To jest sprężyna zabezpieczająca te zapadki. Tutaj w każdej zapadce znajduje się takie nacięcie, przez które właśnie przechodzi ta sprężynka i trzyma je w odpowiedniej pozycji. Jeśli mamy to wszystko rozebrane, no to przystępujemy do czyszczenia każdego z tych elementów, żeby to dobrze wyczyścić. Tutaj jeszcze na samym spodzie, gdzie też lubi się gromadzić brud, jest taka uszczelka gumowa, gumowa, gdzie też możemy sobie ją wyciągnąć i dobrze wyczyścić. Tak, pamiętajmy o tym, żeby te szczelinki, gdzie tutaj sprężynka pracuje, też dobrze wyczyścić, bo to wpływa mocno na pracę tych sprężynek i zapadek. No i sobie to dokładnie sprawdzamy, czy jest wyczyszczone, czy nie ma tu jakiegoś starego smaru, czy czegokolwiek. Najpierw sobie jeszcze wyczyścimy tą uszczeleczkę, bo ona idzie na sam spód, więc wyczyśćmy ją od razu i załóżmy, żeby jej nie przeoczyć, bo jak zorientujemy się, że poskładaliśmy cały bębenek i zobaczymy, że jest ta uszczelka gdzieś na wierzchu, no to będzie bardzo przykre, bo trzeba będzie całą tą procedurę powtórzyć, pościągać wszystko na nowo poukładać, a troszkę roboty z tym jest. Tak, jak się mamy uszczelkę wyczyszczoną, to ją zakładamy odpowiednią wargą do góry, żeby się nam nigdzie nie podwijało. No i czyścimy kolejne elementy naszego bębenka. Tak, bębenek wyczyszczony. Sobie też sprawdzamy pod, pod znakiem e, oznak korozji, czy gdzieś tutaj korozji właśnie nie ma, czy też nie trzeba przepolerować tych bieżni, czy nie ma tu też coś uszkodzone, ale wygląda wszystko, że tak powiem, dobrze, czyli serwis bębenka w punkt zrobiony, bo jak widzieliście wcześniej, te zapadki już nie odbijały, no i też takie oznaki rdzy, no, gdzie na papierze już wychodzą, też już się pojawia, więc to już był ostatni moment, żeby to zrobić. No i odkładamy sobie następne wyczyszczone elementy. Teraz podkładeczki. Podkładeczki są ustawione tak, że najgrubsza jest zawsze na spodzie i coraz cieńsza idzie do góry, więc też to tak zostawmy, bo ta ostatnia, najcieńsza podkładka zazwyczaj jest taką podkładką ślizgową, gdzie pozwala nam dobrze zaciągnąć górę bębenka. I teraz tą sprężynkę napinającą i jeszcze zapadki wyczyścimy i będziemy mieli, że tak powiem, prawie wszystkie elementy mechaniczne z bębenka wyczyszczone.
Kulki Wam pokażę, jak fajnie czyścić, też sprawdzać, diagnozować, czy nie są w jakiś sposób użyte, to zaraz Wam pokażę osobno. Pamiętajmy o tych szczelinkach, żeby je dobrze wyczyścić. Bo tutaj pracuje nam ta sprężynka i ona odpowiada za to, żeby te zapadki nam się dobrze otwierały. Już robię zawsze papier, zaginam i przeciągam po szczelince i patrzę, czy brud jeszcze wychodzi, czy nie. Tak, teraz będziemy sobie czyścić kuleczki. Ja kuleczki sobie wolę zawsze w jakiejś szmatce bawełniane czyścić. Sobie wszystkie ładnie wysypuję tutaj w jedno miejsce. Pojemniczek od razu czyszczę, bo tutaj sobie odłożę wyczyszczone kulki. Psikam sobie, zawijam i sobie je tak czyszczę. One się wtedy ładnie oczyszczą i wszystkim co na szmatce będę widział, czy są jakieś drobiny opiłków. To też jest w stanie mi powiedzieć coś o tej pieście więcej, czy po prostu już kulki są do wymiany, czy nie są do wymiany, bo jak są te opiłki występują, to znaczy, że są kulki do wymiany. Ale jak widać, kulki się wyczyściły, opiłków tu żadnych nie widać, korozji tak samo nigdzie nie widać, są czyste, odtłuszczone, więc są do ponownego użytku. Żeby łatwiej, ściągam sobie magnesikiem i z powrotem wkładam do czystego pojemnika. Jeszcze raz sprawdzam, czy gdzieś tu jakichś opiłków nie ma, ale to samo robię z górnymi kulkami. Tak samo sobie pojemniczek czyszczę. I tak mamy wszystkie elementy piasty przygotowane do tego, żeby składać to z powrotem. I już mówię, od czego zaczynamy najpierw. Zacznij, zaczynamy od zapadek. Jaki smar pod zapadki stosujemy do bębenków? Smar shimanowski. Do wszystkich bębenków zapadkowych stosujemy ten smar. On jest bardzo dobrze się spisuje, więc nie zmieniamy czegoś, co jest dobre. Dajemy tutaj nie za dużą dawkę tego smaru, z tego względu, że jak damy za dużą dawkę, tak teraz się troszkę nalało więcej. Za duża dawka smaru będzie powodować nam rozbryzg i te zapadki też wcale nie będą tak dobrze chodzić. Więc zbieramy nadmiar tego smaru i dzielę sobie to na pozostałe zapadki, gniazda zapadek. De facto tutaj tylko w tym rowku powinien być smar, nie pod zapadką, więc można sobie to tak fajnie rozprowadzić w tym zagłębieniu. Co dalej? Nakładamy zapadki. Tak, zapadki mamy założone. Sprężynka, która trzyma te zapadki, ma taki wypuścik i ten wypuścik powinien lądować w miejscu bębenka tutaj. Czyli zakładamy sobie sprężynkę W taki sposób, żeby tutaj wylądować, czyli wszystko działa tak, jak powinno działać. Jeśli chodzi o dalszy etap, to sobie od razu tutaj nasmaruję te podkładeczki, tak tylko delikatnie, żeby był tu tylko na nich taki delikatny smar, taki film, tylko żeby było poślizg, żeby to koniom nie korodowało. I od razu sobie zakładam, żeby o tym nie zapomnieć, bo w dalszej części montażu nie będzie nam to przeszkadzać w żaden sposób, więc sobie to od razu zakładam. Jeśli chodzi o smarowanie bieżni i kulek, stosujemy smar tak jak do serwisu Piast, czyli Motorexa zielonego. Nakładamy tutaj nie za grubą warstwę, tylko taki cienki sznureczek. Strzykawka fajnie to podaje, więc warto korzystać z takich prostych narzędzi. Zwykła aptekarska strzykawka w zupełności do tego się dobrze sprawdza. Najważniejsze, żeby nie miała gumowego tłoczyska, bo to gumowe tłoczysko podczas zetknięciu ze smarem zaczyna nam puchnąć i nie działa to tak, jak powinno działać. Ja sobie nakładam na dolną część smaru i od razu sobie nakładam na górną część. Też w ten sam sposób aplikując przez strzykawkę tutaj na górną część, gdzie kulki się będą trzymać, czyli w to miejsce. Tutaj nakładamy smaru. No i zaczynamy od żmudnej rzeczy, czyli nakładania samych kulek. No i musimy teraz wszystkie te kulki umiejscowić na tym smarze. Ten smar powoduje to, że one się trzymią w miejscu i można je układać jedna obok drugiej. I tak kulka po kulce układamy sobie, o właśnie, w ten sposób.
Nigdy się nie będę zawracał, bo ty tam trenerami robisz.
Wysypię sobie te kulki. Tutaj będzie mi wygodniej je brać jedna po drugiej. Tak, mamy ułożone kuleczki, więc można sobie układać kulki z góry. Ja sobie jeszcze co robię, to jeszcze sobie delikatny taki filmik olejowy robię na spodzie bębenka, żeby te kulki miały od razu smarowanie i z jednej, i z drugiej strony.
Pojedziemy, jak coś jeszcze jedziemy do
Tak, i teraz przechodzimy do układania górnych kulek. Smar mamy już nałożony i sobie lecimy kulka po kulce, układając do bębenka. Tak, i mamy wszystkie kulki ułożone. Wypełniają nam wszystkie przestrzenie wolne. I można przystąpić do założenia całości bębenka na rdzeń bębenka. Tu jeszcze delikatnie ten smar poprawiam. Mamy to wszystko nasmarowane, czyli możemy składać. Składanie, żeby nam te kulki się nie porozjeżdżały, to nasadzamy to, nasadzamy i delikatnie przekręcamy w tą stronę, żeby nam się zapadki chowały. Czyli nasadzamy i przekręcamy, żeby te zapadki się schowały i nam nie rozwaliły kulek. Co pozostało, to górna bieżnia do założenia, czyli zakładamy górną bieżnię i ją będziemy dokręcać w przeciwnym kierunku, co odkręcaliśmy, zważając na to, że to jest lewy gwint, czyli tak jakbyśmy odkręcali, no to wtedy ona się zacznie zakręcać. Zakręcamy do oporu i poprawiamy narzędziem, żeby ten bębenek się nam nie rozkręcał. O tak. Mamy przeserwisowany bębenek. Jak słychać, ładnie tyrkocze. Nic nie szumi, nic nie huczy, nie ma luzów, więc jest wszystko ok. Co pozostało, no to nabicie z powrotem łożyska. Łożysko przed nabiciem sobie posmarujemy. Na pewno ułatwi to wejście. Zrobione. Pozostaje nam założyć pokrywę i przykręcić te sześć śrubek, żeby zakończyć serwis tego bębenka. W rowerze manualnym odbywa się to praktycznie identycznie, przy użyciu tych samych narzędzi, przy użyciu e, tych samych smarów, czyli jeśli potrafimy zrobić bębenek w elektryku, to w rowerze manualnym też sobie dacie radę bez problemów.
Jedynie wiadomo, czym to się różni, że zwykły bębenek w rowerze manualnym mamy od razu do piasty, a tutaj mamy do silnika montowany, więc to jest największa różnica w tym wszystkim. Budowa tych bębenków jest wszystkich bardzo podobna. Oczywiście są jeszcze inne rodzaje mechanizmów zapadkowych, więc, ale to jest ten, który Wam pokażę, najpopularniejszy, więc raczej nie powinno Was nic zaskoczyć podczas robienia takiego serwisu bębenka. Na koniec standardowo czyścimy, odtłuszczamy i gotowe. Podsumowując cały ten materiał, pamiętajcie, że warto systematycznie smarować bębenek, konserwować go, a posłuży Wam przez długi czas. Po więcej takich treści zaobserwujcie nas, subskrybujcie i lajkujcie.